Siemka, witam wszystkich w kolejnym odcinku Let's Play Dungeon Keeper dwa. Jak widzicie, tą, tą planszę też zdążyłem już przejść.
Woodsong.
Jest ona tak przyjemna i wesoła, że nie mogłem się oprzeć.
The land of Woodsong has been conquered by the evil of a keeper Asmodeus.
Zwie się ona Leśna Pieśń albo Pieśń Lasu.
He dares to claim the portal gem for himself.
Uderzenie. Głównym celem jest pokonanie strażnika, tym razem już strażnika Asmodeusza oraz zabranie od niego klejnotu przejścia.
Pursued by Sylvian elves, Asmodeus has sealed himself and the portal gem in his dungeon and prepares for a long siege.
Podrzędne musimy się przebić przez y, linię obrony Lorda Ronina, którego oczywiście tam nie ma, ale jego linie obrony są, aby zaatakować tego właśnie strażnika Asmodeusza oraz poszukanie w y, obronie tego całego strażnika jakichś słabych punktów. Jest ich bardzo dużo. Zapraszam.
There is a keeper here who's outmoded.
Ble, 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 ble.
Spike trap.
Oho, już słyszę, że dostaliśmy nową pułapkę. Jest to pułapka kolcowa.
Trap. An exceedingly nasty trap and deadly too.
Tak, póki jakiś wróg na nią nie nastąpi, to
A barbed spike springs up from the ground, impaling any enemy.
pułapka jest niewidoczna, a jak już wróg nastąpi, to po prostu pojawiają się kolce. A potem już ta pułapka jest niestety dość szybko niszczona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Przez to, że filmy są w H D, yy, odcinki będą bardziej podzielone na części. Zdarzy się, że jeden odcinek składa się nawet z trzech części. No gdyż jak, jak już jest H D, to nawet w formacie M P cztery, tym najmniej zajmującym, e, filmiki zajmują tak czy siak dużo, a na moim internecie przesyłają się niestety za długo. No jest jeszcze ten cały problem mm, przyklejania się filmiku. Znaczy się filmik ma piętnaście minut i taki jest. I potem jeszcze, nie wiem jakim cudem, ale YouTube dokleja ten sam filmik do końca, tak, do końca, tak więc cały film ma trzydzieści minut, a druga połowa jest jeszcze bez dźwięku i trzeba to obcinać. Obcinanie też trwa, trwa długo dość. No ale poza tym problemu nie ma. Widzieliście przy Spyro, że jakość H D jest, jest naprawdę fajna. Nie ma żadnych problemów poza tym. O, i tu są czar- cztery czarne damy, można zrzucić chochlika tutaj. I najlepiej szybko je chwycić, bo zaraz będą narzekać, że nie mają leża. O, leż już możemy zbudować. Mądry chochlicek pomyślał o zdobywaniu terenu. Właśnie, nie wiem, czy nie jest za głośno. Mhm. A to będzie za głośno. No i żeby zoptymalizować czas e, rozgrywki z długością filmiku, mam nadzieję, że to zdanie miało sens. Ale żeby zoptymalizować po prostu doświadczenia z filmiku oraz jego czas, ale to wiadomo, rozbuduję się trochę, powiem mniej więcej co i jak, a potem budować będę sam, żeby nie było za długiego filmiku. Bo potem się będzie przesyłać wiecznie.
No, więc tu jest jeden portal, tam na górze... O, właśnie tutaj gdzieś za tymi ścianami, gdzieś tu jest drugi. O, przy tej wodzie. A bramy bohaterów przy naszym sercu lochu są gdzieś tutaj, na prawo, tu i na lewo, symetrycznie. Ładne leży, ładne. <laughs> Na razie szkoda kasy. Ale kasa szybko wzrośnie, gdy znajdziemy złoża klejnotów, czyli niewyczerpalnego źródła złota. Mówiłem już o tym? Gdzieś to już chyba było. No gdzieś tutaj, po, po lewej i po prawej. Trochę bliżej niż bramy bohaterów. A sami bohaterowie mogą nas zaatakować także stąd. Widzicie, to jest ta twierdza Lorda Ronina, którego tutaj niestety nie ma. O, wysokopoziomowi dość. Ale jedna ta mroczna dama na trzecim poziomie, wszystkie mają trzeci, na spokojnie by pokonała na przykład tego czarodzieja na ósmym. Niektórzy z was mogą nie mieć pojęcia, jak potężne czarne damy są. Tu jest drugi odcinek jego twierdzy, a tu jest twierdza strażnika... Jak mu tam było? Asmodeusza, o. Niezbyt dobrze broniona. No, widzicie, wszędzie są dziury. Właśnie o tych, o tych mówił nasz doradca.
Your creatures will starve if you don't build a hatchery.
A tutaj waż-, najważniejsza znajdźka do zdobycia, czyli... L... Aha, odkrycie ukrytego królestwa. Nie polecam niczego tutaj kopać, gdyż... Uuu, jest taka dziura. Herobrine tu był, jak nic. Nie no, ale jak tutaj coś wykopiemy, to jest duże prawdopodobieństwo, że cała ta banda się rzuci tutaj i rozwali strażnika Asmodeusza. A plansza będzie zaliczona tylko, jeśli na to nasze stworki rozwalą jego serce lochu. Hmm, co tu jeszcze jest? O, tu to podchodzi pod mury. O tym właśnie słabym punkcie mówił e, nasz doradca. Wystarczy tutaj rzucić nasze najnowsze zaklęcie, o którym będzie potem. I szybko się przebić, bo tu jest legowisko, z tego co słyszałem, jakieś tutaj było jak przy robieniu łóżka, a tu gdzieś jest serce lochu. Z tym, że nasz wróg też bardzo chętnie korzysta z pułapek e, i tych kolczastych, i gazowych, i takich różnych innych.
You need a treasury to store gold.
O, już możemy zbudować pełnowymiarowe leże. I kurnik, zanim nam zaczną narzekać. O, w mordę. Czy kasy nie mam?
Build a bigger hatchery to keep your creatures well.
Jeszcze większy? Powaliło cię, gościu? O, tu jest złoto. Na szczęście to jest skała, więc to złoto nie dochodzi do bramy bohaterów. Oni się najpewniej dokopią do naszego kurnika, a z tej strony do tej komnaty, w której nie wiem, co jeszcze wybudować. W której jeszcze nie wiem, co wybudować. O, może tak powiem. Tu będzie może sala treningowa, tu może... Coś tu będzie, coś wymyślę, spokojnie. Hmm, tak więc jak na razie tylko się tutaj będę rozbudowywał.
Tak, tylko się tutaj rozbuduję. Tak więc do zobaczenia, jak mój loch będzie sprawny, czyli w jakiejś następnej sekundzie. Dobra, jesteśmy. Loch rozbudowany, teraz czas na czystą akcję.
Biobeings become unhappy because it is
Jak widzicie, po lewej już rozwaliłem jedno z, jedną bramę bohaterów i drugą bramę bohaterów. Przy każdej było po jednej znajdce i jest, było tu jeszcze takie zagięcie. O, właśnie tutaj. Wystarczyło most zbudować, wykopać i była też jakaś znajdźka. Znajdziek już mamy razem aż pięć. To jest, w tej planszy jest chyba nawet dziesięć.
It is payday.
I tak samo tutaj, w tym zagięciu też była jedna znajdźka. No i zostały jeszcze dwie bramy bohaterów, które rozwalę razem z wami. Aż by było ciekawiej, użyję do tego tylko jednej mrocznej damy. Gdzie jest jakaś na czwartym poziomie? O, jest.
You have successfully converted an enemy creature in the torture chamber.
Dobra, masz. I idziemy. Przekonwertowałem też parę stworków. Jest wesoło. No i jedziemy. Mam nadzieję, że nic z bramy bohaterów nie wylezie, podczas gdy my będziemy... Fuck, znowu zapomniałem. Podczas gdy my będziemy sobie jechać. O, czarodziej jeden. Tam na dole jest chyba jeszcze pułapka. Ała, przerażająca. A tam jedna pułapka przerażająca. Ani nie próbuj. No i co, jedna brama czeka na rozwalenie. Już zajmują. Brawo, chochliczki. W tej części są wyjątkowo, wyjątkowo inteligentne.
Your dungeon spell has been upgraded.
I do drugiej bramy bohaterów. O, to są klejnoty. Tak wyglądają z bliska. Nawet ładnie. Takie ametysty jakieś. A, nie znam się na tym.
Your library is too small.
Uuu. Więcej znajdziek nie pomieści.
Your library does not have enough storage.
Ciekawe, czy można piorunem rozwalić te drzwi. No, to jest chyba jednak strata piorunu.
A mistress has become unhappy because she is in the company of
O! O, można zza rogu rozwalić. Przez to, że konwertujemy dużo wrogich bohaterów, co chwilę jakiś stwór jest nieszczęśliwy. No i poza tym e, grubasy, czerwone demony żółciowe nie lubią towarzystwa szkieletów. Wiadomo, grubi, grubi chudzi.
Do not doubt that hero forces mobilize against you, Keeper. So be swift.
E? Aha, co chwilę nam gościu przypomina, że musimy działać szybko.
Taken over an enemy.
Bla, bla, bla. Takie głupoty. Jest tam ktoś.
Your treasury is under attack.
Puk, puk. O, ktoś nas atakuje. Gdzie? Lecim. Lecim na pomoc. O, krasnoludy. Najbardziej chyba się opłaca. Ty widzicie? Tą ręką odgiętą w ty trzyma tego olbrzyma. Dobre, dobre.
Your site Evil spell has been upgraded.
Gdzie jest? Ach, tam! A, to coś zdążyło wyleźć chyba przez bramę bohaterów. Aj, aj, aj. Przez te czarne sam się tutaj gubię, no ale jak to wyłączę, to gra się muli.
Your treasury is under attack.
Nie jest under attack. O, w mordę. Krasnal, uciekaj, ty się nie masz jak leczyć, pamiętasz? Uratowałem cię przed ciosem. Mośku. O, nie macie nikogo silniejszego. Żałuję, że zapytałem. Kło, kło! Ja bo do was nie mam siły, trolle. Znaczy się olbrzymy. Hmm. No, dość rozwalili ten skarbiec. I w tych skarbcach są darmowe pułapki. Znaczy się darmowe. Budować musimy za kasę, ale nie musimy czekać, aż nasze leniwe stworki je wybudują. W warsztacie. No, to czas, czas już nadszedł. Jezu, jaki on powolny. No, krasnoludy właśnie są silniejszymi chochlikami, ale dużo wolniejszymi. Tu nic nie ma. Dobra, tak idealnie na północ.
Your creatures are happy with your dungeon.
O! Tak, nasze potwory są szczęśliwe z tym, co robimy. Hurra. Znajdźka! Nie zauważyłem jej. Właśnie, znajdźka też była schowana tutaj, w tej takiej wnęce. Ciężko zauważyć, co? No ładnie.
Your library does not have enough storage.
Jak to does not? Jasne, że does. Ja. Podniesienie poziomu, podniesienie poziomu, uleczenie, przypływ many niepotrzebny. No, uszczęśliwimy nasze potworki.
Your creatures have been made happy.
Co tu były za znajdźki? A, już ich nie ma. O, ale mi laptop buczy.
Your call to arms spell has been upgraded.
Głodny jest chyba.
Remember well your mission.
A, tu wszystko porozwalane, jak to ślicznie wygląda.
The gem you seek. It lies in the dungeon heart of Asmodeus.
Co, co?
This you must destroy.
Aha, tu jest jego serce lochu. Tu wszędzie są pułapki.
All destruction.
To jest najgorszy kawałek, żeby tutaj iść.
Focus a single minded on this task.
I dlatego najbardziej się opłaca tędy, bezpośrednio do jego lochu, wparować, rozpieprzyć jego serce lochu.
Enemy.
I jest wesoło. Hmm. Gdyby nie te mosty, można by bezpośrednio most wybudować aż tutaj, zająć i oni by się nawet nie kapli, jakbyśmy zaatakowali. O, i właśnie, nowe zaklęcie. Tremor, czyli wstrząs. Wystarczy je rzucić. Zwróćcie uwagę na ściany. Były wzmocnione i już nie są. Co jest? Ojej.
A creature has died in your prison and has risen as a skeleton.
Mamy chyba max szkieletów? Jeszcze nie? Max może być dziewięć. No to już ostatni szkielet.
Time is running out.
You must strike soon or risk disgrace.
No i no weź, jeszcze zostało ile czasu. Kurde, za dużo was tu.
You have taken over an enemy base.
Dobra, znowu bohaterska czarna dama. I jadziem.
Your creature
Kurde, zma- jakie znajdźki marnuję!
Your tremor spell has been upgraded.
Ile czasu? Dobra, właściwie to...
Nothing left to research.
Szósty poziom.
Your mana
Yeah, bójcie się Boga. Znaczy się tej mrocznej damy.
have been blessed with experience.
Kurde, minęła się.
I see you have discovered a magical item.
Zdychaj. Głupota, że leżących się nie bije. Kurde, nie cofaj się, bo nie umiem cię trafić. A masz. Ojej. Czyżbyś miała tylko drugi poziom? Ty co tu robisz? Dobra, to pogadamy, no. No ej! Jaki gnój! Chciałem pogadać! Zdrajca, Gandalf się znalazł od siedmiu boleści. No na razie żadnej akcji nie robię, widzę, że czas tej części odcinka zbliża się ku końcowi. Już to rozwaliłem? Wow. Pozabijam tylko te elfki zwykłe, niemroczne, leśne chyba. Ja to mam na dwa hity. Wow. No, czarne damy są potężne. No i łatwo jest tutaj na przykład rzucić te zaklęcie wstrząs, przeprowadzić sobie most, wykopać tutaj dziurkę i wtedy no, dokonać takiego jakby sabotażu. Bardzo fajny scenariusz, ostatnio tak zrobiłem. Ho, ho, jeden umarł. Ała, ała, ała. Ała, ała, minąłem się. Olbrzymy drugiego poziomu, no litości. Krasnolud siódmego na hita. Oh yeah. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych czarnych fragmentów, bo w Spyro jeden się wdarł. I mi się już guziki mylą. O, trzeciego poziomu olbrzym, muszę uważać. Uciekasz. Kurde, nie uciekaj. Kurde. Chodź tu. Ty też. Teraz przestaniesz uciekać. No właśnie, o to mi chodziło. O nie, ty też. Nie, nie umieraj, nie, przepraszam. Ojeju, złodziej. Wy se żartujecie chyba. Takie tchórzliwe stworki nawet jej nie zranią przecież. Tu są, tu są już rycerze, trzeba uważać. Dobra, tymczasem sobie ucieknę, podleczę się i z tego co widzę, czas na koniec tej części tego odcinka, tak więc zapraszam na drugą część odcinka bodajże czternastego. Cześć!